szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Francja. Nad kanałem La Manche świta dzień, a wybrzeże Normandii wypełnia się statkami. Okręty wojenne aliantów ostrzeliwują niemieckie fortyfikacje wzdłuż plaż, a nad głowami rozbrzmiewa szum samolotów, z których spadochroniarze zrzucają się za liniami wroga, a myśliwce przelatują nisko nad polami. Do zmroku na lądzie ląduje ponad sto tysięcy żołnierzy alianckich, a wiadomość szybko rozchodzi się po okupowanych miastach i spokojnych gospodarstwach. Ludzie szepczą, że rozpoczęło się wyzwolenie. W górach i lasach Maquis, francuski ruch oporu, wysadzali tory kolejowe, ścinali drzewa, blokując drogi i uderzali na konwoje. W stodołach i piwnicach małe radia trzeszczały, nadając zakodowane wiadomości wysyłane z Londynu przez Zarząd Operacji Specjalnych. Kody, które kiedyś brzmiały jak zagadki, teraz miały jedno jasne znaczenie. Powstańcie, pomóżcie w lądowaniach, przełamcie linię wroga. Jednak w Bordeaux nadzieja jest przyćmiona zdradą. Wciąż żywe są wspomnienia o zniszczonej sieci i opuszczonych kryjówkach. Panowie ostrożnie wypowiadają się o byłym przywódcy ruchu oporu, który niegdyś inspirował setki ludzi, a potem stał się zdrajcą i podwójnym agentem. Jego decyzja o pomocy nazistom zniszczyła zaufanie i osłabiła ruch oporu w regionie. Gdy Francja podnosi głowę, zbliża się jego koniec. Nazywa się André Grandclément. André Marie Hubert Grandclément urodził się dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w mieście Rochefort w południowo-zachodniej Francji. Jego ojcem był admirał Raoul Gaston Grandclément, a matką Amélie de Barolet. Jego dzieciństwo upływało w rytmie wojskowych przeniesień ojca i nauczyło go dyscypliny oraz ciągłego przemieszczania się. Uczył się w prywatnej szkole katolickiej w Paryżu, ale spędził również czas w libańskim Bejrucie i Tunisie, które wówczas znajdowały się pod kontrolą Francji. Po ukończeniu szkoły w Paryżu zaczął przygotowywać się do kariery wojskowej. W tym okresie swojego życia poznał Geneviève Toussaint. Pobrali się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i mieli razem pięcioro dzieci. Niestety troje z nich zmarło w wieku niemowlęcym i przeżyły tylko dwie córki, Ghislaine i Francine. Grandclément służył jako oficer, jednocześnie studiując prawo w mieście Poitiers. Wypadek podczas jazdy konnej i choroba zmusiły go do opuszczenia armii i powrotu do życia cywilnego w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Rok później osiadł w Bordeaux jako pośrednik ubezpieczeniowy. Zbudował biznes, nawiązał nowe kontakty, a później rozstał się ze swoją pierwszą żoną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku poznał Lucette Tartas, jego przyszłą żonę.
pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczęła się druga wojna światowa. Chociaż wcześniej został uznany za niezdolnego do służby wojskowej, ponownie powołano go do dawnej jednostki i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku walczył w Ardennes w bitwie pod Stonne. Był wysoko ceniony za swoje działania bojowe, ale w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku trafił do szpitala. Po podpisaniu zawieszenia broni między nazistowskimi Niemcami a Francją dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku powrócił do Bordeaux. Przez krótki czas przychylnie patrzył na rząd Vichy, na którego czele stał bohater pierwszej wojny światowej, Philippe Pétain. André Grandclément był antykomunistą i podziwiał dyscyplinę Francji, która mówiła o odnowie narodowej. Rzeczywistość okupacji i posłuszeństwa Niemcom szybko zmieniła jego zdanie. Dzięki wsparciu ojca w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku wstąpił do ruchu oporu, choć pozostawał ostrożny w kontaktach z wieloma lewicowymi i komunistycznymi członkami ruchu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wstąpił do prawicowej grupy oporu Organisation Civile et Militaire, znanej jako O C M, i pod pseudonimem Bernard został odpowiedzialny za rozległy obszar od Poitiers do Bayonne. Zebrał rozproszone grupy w jedną całość, utworzył małą kwaterę główną, sformował oddziały bojowe, wyznaczył pola do nocnych zrzutów materiałów i otworzył ośrodki szkoleniowe w pobliżu Bordeaux. Pomógł utworzyć obozy ruchu oporu, zorganizował szlaki ucieczki do krajów neutralnych i sojuszniczych oraz nawiązał kontakt radiowy z Londynem. Cel był prosty: przygotować ludzi i ukryć broń do czasu wybuchu powstania przeciwko okupantom. Podczas swojej działalności w ruchu oporu dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Grandclément poślubił swoją towarzyszkę walk w ruchu oporu, Lucette Tartas. W tym samym roku nawiązał współpracę z Wielką Brytanią. Kierownictwo Operacji Specjalnych S O E, brytyjska tajna służba utworzona w celu wspierania ruchu oporu w okupowanej Europie, potrzebowała silnych lokalnych partnerów. Jej zadaniem było wysyłanie do podziemia radiostacji, instruktorów, materiałów wybuchowych i broni oraz koordynowanie i wspieranie operacji w Europie, zgodnie z szerszą strategią Wielkiej Brytanii i pozostałych aliantów. W południowo-zachodniej Francji znaleźli chętnego sojusznika w osobie Grandclément. Dzięki wsparciu S O E sieć w Bordeaux szybko się rozrosła. Wykarczowano dziesiątki pól pod zrzuty spadochronowe i udoskonalono szkolenie bojowników ruchu oporu. Przez pewien czas wydawało się, że wszystko działało dobrze.
Jednak tak nie było. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku niemieckie siły bezpieczeństwa zniszczyły sieć grup ruchu oporu w Europie Zachodniej. W całej Francji naziści rozbili sieci dzięki informatorom, poszukiwaniom radiowym i nagłym nalotom. Upadek grupy ruchu oporu w Paryżu doprowadził do aresztowań również w Bordeaux. Niemcy znaleźli tajne akta dotyczące innych grup ruchu oporu, które nie powinny były nawet istnieć, co doprowadziło ich do kolejnych domów i aresztowań. Przez pewien czas Grandclément uniknął schwytania. W końcu jednak dowiedział się, że jego druga żona Lucette została pojmana przez Niemców. Chciał się poddać, aby ją uwolnić, ale inni członkowie ruchu oporu nie zgodzili się na ten plan. Był zbyt ważną postacią i wiedział zbyt wiele. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został rozpoznany w paryskiej kawiarni, aresztowany i przewieziony z powrotem do Bordeaux. Tam oficer niemieckiej tajnej policji Gestapo i sprytny łowca szpiegów Friedrich Dose przesłuchali go i przedstawili Niemcom to, co już wiedzieli o jego działalności. Wiele nazwisk ruchu oporu nie było już tajemnicą, a Grandclément zdał sobie sprawę, że Niemcy wiedzą o większości jego działań. Wtedy doszło do zaskakującego zwrotu akcji. Niemiecki oficer dostrzegł u swojego jeńca nienawiść do komunizmu i złożył mu propozycję. Jeśli podziemie zrzeknie się części broni i zmniejszy zagrożenie zbrojne dla niemieckich rządów, wielu z pojmanych więźniów zostanie uwolnionych. Później, po wycofaniu się Niemców, ci sami ludzie będą mogli utworzyć tak zwane białe oddziały ruchu oporu, aby walczyć z komunistami we Francji. Była to umowa, która wykorzystywała jeden strach przeciwko drugiemu. Grandclément wykorzystał kilka godzin warunkowej wolności, aby porozmawiać ze swoimi sojusznikami na temat tej propozycji. Niektórzy wysłuchali go, ale większość odrzuciła ten pomysł i rozmowy zakończyły się fiaskiem. W pewnym momencie członek ruchu oporu omal nie zastrzelił Grandclément za zdradę i współpracę z wrogiem. Mimo to przyjął ofertę Gestapo i około jedna trzecia ukrytych zapasów ruchu oporu, mniej więcej czterdzieści pięć ton materiałów, została przekazana. W zamian uwolniono ponad stu więźniów, a planowane aresztowania zostały odwołane. André Grandclément zdradził ruch oporu i został niemieckim podwójnym agentem. Decyzja Grandclément podzieliła podziemie w regionie Bordeaux. Niektórzy twierdzili, że uratował życie wielu ludziom i zachował siły na przyszłość. Inni twierdzili, że przekazał wrogowi środki do zniszczenia lokalnego ruchu oporu i w najgorszym możliwym momencie zawiódł zaufanie.
W międzyczasie zniszczenia szerzyły się, a Niemcy działali z brutalną szybkością. Nikt nie był bezpieczny, a każde spotkanie mogło być pułapką zastawioną przez gestapo. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku sytuacja we Francji ponownie uległa zmianie. Nowe działania okupantów niemieckich skłoniły kolejnych mężczyzn do przystąpienia do ruchu oporu. Nakazy pracy przymusowej wysyłały wielu młodych robotników do lasów zamiast do Niemiec, a brytyjska S O E wznowiła zrzuty tam, gdzie było to możliwe. Powróciły zasadzki i niszczenie torów kolejowych. Jednak rana po porozumieniu Grandclément z gestapo nie zagoiła się. Po kraju rozeszły się plotki i gniew. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku francuska służba w Londynie wysłała krótką wiadomość radiową, w której nazwano Grandclément zdrajcą i współpracownikiem nazistowskich służb specjalnych, odpowiedzialnym za śmierć innych bojowników ruchu oporu. Grandclément nadal miał kontakty i lokalnych wpływowych sprzymierzeńców. Niektórzy wierzyli, że próbował ocalić swoich ludzi, a jego wrogowie szukali kozła ofiarnego. Ukryli go wraz z żoną Lucette w Pyla-sur-Mer, niedaleko wybrzeża Atlantyku. Napisał długą prośbę, którą zamierzał przedstawić w Londynie generałowi Charlesowi de Gaulle, przywódcy wolnej Francji. Grandclément pozbył się gestapowskiej inwigilacji i szukał sposobu, aby dostać się do Londynu brytyjskim samolotem. Agenci zreaktywowanej sieci S O E w Bordeaux powiedzieli mu, że mają rozkaz zabrać go do Anglii, aby mógł osobiście bronić się przed zarzutami. Było to jednak kłamstwo mające na celu ułatwienie jego schwytania. Grandclément uwierzył im i zgodził się wyjechać, zabierając ze sobą Lucette i swojego ochroniarza, Marca Duluguet. Nie zawieziono ich na lotnisko, lecz do ukrytego obozu. Tam członkowie ruchu oporu zorganizowali krótki trybunał. Wypytywali go o porozumienie z gestapo. Twierdził, że uwolnienie wielu osób oraz skierowanie gniewu Niemców z dala od jego ludzi, a w stronę ich prawdziwego wroga, komunistów, było słusznym posunięciem. Sędziowie uznali, że przekazana przez niego broń i informacje osłabiły ruch oporu w regionie i doprowadziły do aresztowań i śmierci, których nie można było usprawiedliwić. dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, dzień przed jego urodzinami, ruch oporu nakazał egzekucję André Grandclémenta. Wyrok został wykonany natychmiast. Wraz z nim rozstrzelano również jego ochroniarza i żonę Lucette, mimo że nie zgadzała się z decyzją męża o współpracy z gestapo.
Reakcja nazistów pokazała, jak bardzo cenili oni podwójnego agenta, który pomógł zlikwidować struktury ruchu oporu w Bordeaux i okolicach. Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rzekomo zamordowali pięćdziesięciu więźniów w odwecie za śmierć Grandclément. Kiedy André Grandclément został stracony przez bojowników ruchu oporu za współpracę z wrogiem i zdradę francuskiego ruchu oporu, miał trzydzieści cztery lata. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.